Dzień dobry, jest czwartek, 8 września, minęła godzina 14. Konrad Moreno, zapraszam do studia Lotto. Na lotto.pl i w aplikacji mobilnej można grać większość gier Lotto. Ja zachęcam wszystkich do spróbowania szczęścia w Multi Multi. W tej grze dwa razy dziennie przez cały tydzień można wygrać nawet 25 milionów złotych. Wygrać o te miliony wystarczy wytypować 10 liczb, zaznaczyć opcję plus i dziesięciokrotnie zwiększyć stawkę w grze. A teraz przejdźmy do popołudniowych losowań. Na koniec programu podam numer super szansy. W Multi Multi każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną, a do soboty warto typować 8 liczb. Dzięki trwającej promocji można wygrać o połowę więcej, czyli zamiast 22 tysięcy złotych można wygrać aż 33 tysiące złotych. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 52, 13, 61, 68, 14, 50, 63, 30, 21, 80, 46, 69, 15, 37, 54, 1, 34, 78, 6, 24. Liczba 24 jest plusem. Dziś wieczorem będzie szansa na powitanie Lotto Milionerów. Dzięki kumulacji szczęśliwa szóstka może być warta nawet 20 milionów złotych. A w Lotto Plus do zdobycia będzie okrągły milion złotych. Życzę celnych typowań i jak największych wygranych. Powodzenia. W kaskadzie do wygrania jest 250 tysięcy złotych. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Zapraszam na losowanie kaskady.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 23, 1, 6, 19, 22, 10, 17, 20, 14, 4, 2, 24. Ze wszystkich gier Lotto największe pieniądze do zdobycia są w Eurojackpot. Jutro do wygrania jest 90 milionów złotych. A w Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 i dwie liczby z 12. A jeśli chce się wytypować więcej liczb, można zagrać systemem. Więcej informacji o tym sposobie gry można znaleźć na lotto.pl. Z kolei w zdrapkach co chwila pada jakaś wygrana. Od dzisiaj w punktach sprzedaży Lotto pojawiła się nowa zdrapka Płynne Złoto, w której do zdobycia są m.in. aż 3 główne wygrane po 500 tysięcy złotych czy 15 wygranych po 10 tysięcy złotych. A pula przeznaczona na wygrane wynosi ponad 35 milionów 700 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Tylko od początku 2022 roku wypłaciliśmy Państwu na wygrane w zdrapkach oszałamiającą kwotę. To ponad 761 milionów złotych. Zapraszamy do punktów Lotto. Już za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Super Szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi Kaskady. Zacznę od Multi Multi. 52, 13, 61, 68, 14, 50, 63, 30, 21, 80, 46, 69, 15, 37, 54, 1, 34, 78, 6, 24. Liczba 24 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu następujących 12 liczb. 23, 1, 6, 19, 22, 10, 17, 20, 14, 4, 2, 24.
Kto grając w Multi Multi lub Kaskadę aktywował siedmiocyfrowy numer super szansy, ten już za chwilę może wygrać 100 tysięcy albo nawet 2 miliony złotych. Warunek jest tylko jeden. Trzeba trafić wszystkie cyfry. Oto szczęśliwy numer super szansy. 1, 6, 0, 4, 6, 7, 0. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy wieczorem. Wygrane w grach Lotto na zakładach zawartych online są przepisywane do internetowego konta gracza. Można je przeznaczyć na dalszą grę lub wypłacić w dowolnym oddziale totalizatora sportowego właściciela marki Lotto. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale zapraszam na losowania o godzinie 22. Poprowadzi je Maria Zwierzyńska. Wieczorne losowania można oglądać m.in. na antenie TVP3. Miłego popołudnia. Do zobaczenia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 90 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.